No cześć, dzisiaj jak widać gmina Ciepłowody, oczywiście ma to też związek z linią 320, a mianowicie podążam drogą do Ciepłowód, jestem przed miejscowością i też mam taki zamiar dzisiaj właśnie przejść się kawałek szlakiem tej nieczynnej kolejki buraczanej. No oczywiście jeszcze kawał drogi przede mną, ale rozpocząłem nagrywanie, ponieważ tutaj widać, że tak powiem, takie no atrakcje. Właśnie Kawia Góra, Łysica, tam w oddali wieżyczka widokowa. <clears throat> Podążam drogą w kierunku Ciepłowód. No mam jeszcze jakiś kilometr albo dwa. Właściwe nagrywanie zacznę już od przejazdu, jak tam dotrę, ponieważ od tamtąd będę chciał pokazać ten fragment linii. Będę chciał cofnąć się w kierunku nieczynnej stacji kawałek i potem kawałek w kierunku Ząbkowic. Dobra, to na razie tyle. Jesteśmy przy dworcu w Ciepłowodach, właśnie dawnym dworcu. Zbliżam się na przejazd. Jak widać przejazd kolejowy, szyny. Tutaj też właśnie stąd odchodziła linia do Henrykowa, linia numer 335, ale my weszliśmy na linię 320 na starotorze tej linii. Myślę, że tutaj nikt nie będzie przeszkadzał zbytnio. Jak tutaj jest to widać, jest trochę do przejścia. Taki kawalątek, tutaj budynek dworca zasłonięty. Myślę, że wyjdę tam dalej trochę i pokażemy, a potem postaram się wrócić w tamtym kierunku, czyli w kierunku Ząbkowic. Dobra, to by było na razie tyle. No jestem przy wyjściu ze stacji w stronę Kondratowic i w stronę Henrykowa. Taki peron był bodajże wysypowy, bo tam widać ślad po pierwszym bodajże głównym torze. Tu akurat jestem na jakby drugim peronie. No nic, idę. Na razie nie jest tak tragicznie, powiedziałbym, ale daleko też nie będę odchodził. Tak jak mówię.
Nie jest tragicznie, ale też nie jest tak czysto, no, bym powiedział. No, kawałki podkładu, tak jak wczoraj. Tu też. No tutaj to jest masakra. Już widzę. Masakra. Tak to wygląda właśnie. Myślę, że chyba by wystarczyło tutaj, bo dalej to przebić się przez to torowisko, to przez te chaszcze w ogóle to będzie ciężko znaleźć kawałek czystego toru. Właściwie torowiska, starotorza raczej. No chyba nie ma szans. Chyba nie ma szans. Także dochodzimy tu, tylko tu. Dalej to już jest, ja widzę, o. Dalej to już jest dżungla po prostu. Mówię. Tak to wygląda właśnie. Nieoczyszczone, ani nic. Jedna i druga strona tak samo. Dobra, to byłoby tyle chyba. Na razie, jeśli chodzi o ten kierunek. Ja tam nie będę już się pakował, bo nie ma sensu. Nara. Napomknę. Tutaj, jak mówiłem, łączą się dwie linie. Najprawdopodobniej tu, gdzie jestem, właśnie odchodziła linia do Henrykowa. Natomiast obok do Ząbkowic. No ale obie te linie się łączą tam na przejeździe. Właśnie wychodzę teraz z tej zapuszczonej niestety stacji. Budynek, chociaż muszę powiedzieć, że jest bardzo zadbany. Tak wygląda, jeszcze raz pokazuję. Ale tu to jest masakra. Masakra. To jest masakryczne wręcz. Także wychodzę. Linia do Henrykowa, czyli linia 335 i linia 320 Kondratowice, Ząbkowice. Także trochę no też zahaczyłem linię henrykowską. Tak mówię, tereny stacji od strony torów tak obecnie wyglądają. Wiem, że linia do Henrykowa jest pod zarządem DSDiK. Co oni zrobią, to z tym, czy rewitalizują, czy nie, to się okaże. No ponieważ linia przechodzi Przez wieś, która się nazywa Targowica, gdzie jest kopalnia. Kopalnia bazaltu chyba. Czyli to w tamtym kierunku. Linia do Kondratowic odchodzi tak jakby tak, a do Henrykowa chyba no jakoś też tak. Tam jest zawalone, także tam mówię, nawet nie wchodzę. Dobra. Tu mam taki, jeszcze pokażę, ciekawy element chyba od zwrotnicy. O, na to warto uwagę zwrócić. Na takie pozostałości. No i dobra, widzimy się dalej. Słyszymy raczej. Jestem już za przejazdem. Tu też jest masakrycznie. Dlatego mówię, podejdę tylko kawałek. Teraz już linia 320. Powoli, powoli. Tu się bliszczy. Nic, oj, nic kompletnie nie widać. Dobrze byłoby to bokiem przejść, ale nie ma żadnej ścieżki. Nie widzę. Także przechodzę jak przechodzę. No mówię. Jest masakra. Jednym słowem, ale człowiek się na to pisze właśnie, żeby... Wiecie co, nie dam rady chyba ten tak przejść. Postaram się jakoś tutaj boczkiem trochę, żeby to płynnie jakoś pokazać. Dobra, to na razie. No i jestem praktycznie z boku linii, czyli przy poletku takim. Idę tak kawałek, idzie się trochę lepiej. Troszeczkę lepiej. Trochę mi wieje, więc będę mówił głośniej. No widzę, że gdzieniegdzie da się przejść na starotorze. No może jednak zaryzykuję. Tamte chaszcze ominąłem. No. I tutaj no, już jest trochę inaczej. Też drzewka są, ale można je ominąć. Można je ominąć. Tak to tutaj wygląda. Kolejka buraczana, jak mówiłem. Trochę, mówię, wieje. Także postaram się mówić nieco, nieco głośniej. Śladów po torach nie widać. Żadnych.
Także no cóż. Tak jak mówiłem, że jeszcze jak dam radę, to zrobię właśnie filmik też z kolejki buraczanej. Oczywiście cały czas ciepłowody. Też ogólnie jestem tutaj pierwszy raz. Znaczy ogólnie w Ciepłowodach nie pierwszy raz, ale tu na tej stacji, w okolicach tej stacji to pierwszy. Tam mamy w oddali drogę, bodajże na Kobylą Głowę. Henryków jest w tamtym kierunku. A my jeszcze zdążymy kawałek. Dobra, to na razie tyle. No i stan linii za stacją wygląda w ten sposób. Nawet nie ma co wchodzić. Przechodziłem kawałek tam drogą polną, żeby to ominąć. Także, no mówię, może jeszcze kawałek również drogą się przejdę. Z drogi polnej też chciałem coś nagrać, ale tak zawiało, że musiałem niestety nagranie usunąć. Tutaj też porośnięte, zmasakrowane tutaj jak nie wiem. I z tej strony, i z tej. Podejdę jeszcze tam kawałek i pokażę dalej, jaki jest stan tej linii. Linia, tak nie powiedziałem, ogólnie została otwarta w 1908 do Ząbkowic, a zamknięta wiecie kiedy, czyli 89 dla osobowych i 91 dla towarowych. I od tej pory, jak widać, niszczeje. No ale jak mówiłem wczoraj, no szanse na reaktywację tej linii są znikome. Raczej wręcz zerowe. Raczej wręcz zerowe. No chyba, że coś. Chyba, że podtowarowe, bo podosobowe to nie wiem, czy to by się opłacało. Ale to już decyzja, że tak powiem, z góry. Dobra. Podejdę jeszcze kawałek, przystanę i pokażę. No i stan z tymi chaszczami jest coraz gorszy. Coraz gorszy niestety. Tak to wygląda tu. Kolejny przejazd polny. Tutaj. W stronę stacji. Też nie jest lepiej. Też nie jest lepiej. Linia idzie po łuku. Jak widać.
No nic. Jeszcze myślę podejść kawałek, ale oczywiście bokiem, bo inaczej innej możliwości niestety nie ma. Cały czas linia idzie po łuku. A tam nie będę się wtryniał, bo to tutaj mówię, bo to pole. Także zostało mi tylko przejść obok. No obok, praktycznie obok. Widok na kościółek w Ciepłowodach. Na wieś oczywiście, bo to jest wieś, gmina ogólnie. I tak sobie to tutaj wygląda. No, tak jak mówię, szanse są znikome. Zapuszczona jest, przynajmniej na tym odcinku ta linia jest strasznie. Żeby to była taka ścieżka zrobiona jak to było wczoraj, no to jeszcze pół biedy, ale tu to jest tragicznie. Dobra, to na razie. Dalej możliwości już za bardzo nie ma. Nawet nie mam jak przejść w pobliżu. Tutaj haszcze właśnie to linia, ona chyba idzie teraz w dole. Dobra, to byłoby chyba dzisiaj na tyle, co chciałem pokazać. Także oczywiście łapki, komentarze, suby mile widziane. No i cóż, do następnego filmiku. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Na razie i cześć. Zwykle dogrywka. Chyba taki słupek kilometrowy. Przewrócony, stary oczywiście. No i tutaj nasza dzisiejsza docelowa linia, czyli 320. Kolej buraczana, dawna. Dawna kolej buraczana. Tutaj taki przejazd polno-drogowy jakby. No i dobra. I kierunek stacja Ciepłowody. Także już wracam. Dobra. Tak myślę jeszcze podejść, ale to już ulicą pod wiadukt, to jest kierunek Kobyla Głowa i też postaram się go pokazać. Także na razie. No i mamy wiadukt kolejowy. Tam na niego już wchodzić nie będziemy. Tak on wygląda. To tyle, co chciałem pokazać praktycznie. No nic. Przejdę się jeszcze z drugiej strony. Pod wiaduktem. Nie ma szans, żeby tam gdzieś włazić. Nie ma też czasu. Chociaż tutaj, jakbyś się tak postarał kawałek podejść, to może. Tylko że jest stromo na ten wiadukt.
Czego to się nie robi? Też. Może jest trochę tutaj czyściej. No, dał radę. Stan linii z tej strony w kierunku stacji i kierunek Ząbkowice. Dalej jest oczywiście już nie do przejścia. Podejrzewam, że tak. Także, no nic. Tym miłym akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek. Żegnamy się z ciepłowodami i lajki, suby, komentarze mile widziane. Do następnego. Trzymajcie się i pozdrawiam wszystkich raz jeszcze i cześć.